You cut me like a razor.
Siemaneczko, z tej strony Geo. Dzisiaj wam pokażę, jak pobrać pubg Lite za darmo na PC.
Every time you look my way, I really don't know what to say, no.
Zapraszam do oglądania. A więc zaczniemy od wpisania w przeglądarkę tego linka, który wam podam w opisie.
And even though I play your games, yeah, everything remains the same. I really think I need some space, yeah.
Chwileczkę, o, tu mamy.
Try my best to fix the mess inside your chest and say, hey, every day there's a new mistake I don't wanna make, yeah, you know.
Jesteśmy tutaj na stronie, klikacie download i pobieracie. Tutaj macie wymagania sprzętowe. No i po prostu pobieracie sobie to i musicie podążać za tym tuż setupem.
I wish that I could take you really far away from all of these days, say, hey, tell, but I might as well be honest with myself and say,
Po zainstalowaniu wyświetli wam się taka ikona tutaj na pulpicie. Klikacie w nią dwa razy, klikacie tak.
I cannot keep up with your highs and lows.
I mamy tutaj takie okienko. Tutaj musicie się zarejestrować, jak nie macie konta. Ja mam konto, więc się po prostu zaloguję.
With your highs and lows.
Jak widzicie, mamy tutaj launcher. Ale was trochę sklickbaitowałem, to nie jest PUBG, tylko to jest pubg Lite.
I used to make you feel okay every time you felt this way.
Jest to po prostu PUBG przeznaczone na słabsze komputery.
Now I can find the words to say no.
No i to jest ta sama gra, tylko nawet dowalona dodatkowym contentem, ale dla słabszych komputerów i jest darmowa.
I really wanna smile, but wait, it's getting harder every day.
Po prostu klikacie tutaj i gracie.
I wonder when it fades away.
Więc dobra, to dzięki wam za oglądanie, życzę miłego dnia, siemaneczko.
Try my best to fix the mess inside your chest.